Łukasz Janik z nami, już dzisiaj były pretendent do tytułu Mistrza Świata wagi junior ciężkiej. Czy na dzień po walce oceniasz, że to była dobra decyzja, którą podjąłeś, o tym, że pojechałeś do Grigorija Drozda z kilkunastodniowym wyprzedzeniem, bez pełnego treningu, podjąłeś walkę, no ale widać było, że przede wszystkim brakowało ci tego przygotowania.
Myślę, że dobra, bo na całe szczęście ja nie spałem w ogóle tej nocy nic. Teraz dopiero przespałem się troszeczkę w samolocie, a czuję się dobrze. Nie dostałem żadnego takiego uderzenia, może to uderzenie w tył głowy mnie tak zamroczyło. Ja już bardziej się słaniałem po prostu ze zmęczenia na nogach. Na szczęście Drozd nie bije tak mocno, więc nie zrobił mi krzywdy, tak? Nie zostałem znokautowany, nie wylądowałem w szpitalu, nic mi się nie stało, czuję się dobrze. Duże doświadczenie, no niestety nie udało się wykorzystać tej szansy, którą dostałem. No ale tak jak mówię, na całe szczęście nie ucierpiałem na zdrowiu, tak? Ale podszedłem do walki z bardzo dużym spokojem. No szkoda tylko, że byłem nieprzygotowany, nie?
No właśnie, to chyba w siódmej rundzie stało się. Powiedz mi, jak to wyglądało z twojej perspektywy. Ty się odwróciłeś, sędzia chyba powiedział stop, Drozd uderzył. I tak naprawdę mógłbyś, jakbyś się uparł, mógłbyś iść w dyskwalifikację. Jakbyś, nie wiem, upadł na ziemię, tarzał się po ringu, powiedział, że nie możesz walczyć, to mógłbyś pójść w dyskwalifikację, ale chyba ty masz za duże serce do walki, żeby na coś takiego iść.
Dokładnie, nie przemyślałem tego, on mnie uderzył w tył głowy, upadłem. Sędzia kazał mi się podnieść, nawet mnie nie wyliczył, nawet mi nie dał ostrzeżenia, więc myślę, że gdybym się nie podniósł, to bym po prostu został no, odesłany i to byłoby to uznane jako knockout. Tak mi się wydaje, więc to się zbyt szybko działo. No, Drozd mnie uderzył w tył głowy i tak naprawdę tym ciosem rozpoczął wykańczanie mnie, no bo jednak wszyscy wiemy, ci, którzy mają cokolwiek wspólnego z boksem, że ciosy w potylicę są strasznie bolesne, w tym sensie, że no, powodują bardzo duże zamroczenia. No i dlatego są niedozwolone. I tak naprawdę no, ja i tak już się wcześniej czułem, ja walczyłem ze sobą już, nie wiem, od czwartej czy od piątej rundy. To była walka z samym sobą. Trener w narożniku się mnie pytał, czy chcę boksować, ja kiwałem głową. Tak, tak, a nawet nie miałem za bardzo siły odpowiedzieć. Trener wymuszał na mnie odpowiedź ustną, bo kiwanie głową mu nie wystarczało. Musiałem powiedzieć, że tak, że wyraźnie dać znać, że chcę dalej walczyć. Boksowałem, chciałem dać siebie wszystko. Jeszcze nawet pamiętam, że w ostatniej rundzie, w momencie, gdy byłem w narożniku i Drozd gdzieś tam zdawał serię ciosów, to próbowałem jeszcze resztką sił gdzieś tam skontrować prawy, lewy sierp. No, zabrakło trochę szczęścia, zabrakło trochę może doświadczenia. Może i rzeczywiście powinienem nie wstawać, ale nie wydaje mi się, żeby na gali tam w Rosji Drozd został znokautowany po uderzeniu mnie w tył głowy, po komendzie. No tak naprawdę powinno to tak być, no ale wiemy, jak to wszystko wygląda w boksie zawodowym.
Początek walki, kiedy jeszcze miałeś siły. Pierwsza runda nerwowa, sporo ciosów przestrzeliłeś, ale w drugiej zacząłeś go trafiać, zwłaszcza taki prawy po odchyleniu. To wchodziło. I wchodziło chyba do momentu, kiedy miałeś siły, bo po czwartej rundzie już widać było, że musiałeś niestety trochę walczyć o przetrwanie.
No tak, po czwartej rundzie, jak nie mam zwyczaju robić tego, to oglądałem się za panią, która wchodzi po ringu <laughs> i patrzyłem, jaką plakietkę ona niesie, z jakim numerkiem. Więc rzeczywiście po czwartej rundzie byłem już mocno zmęczony, tak jak mówisz, i wtedy zaczęła się powoli walka już z samym sobą, walka o przetrwanie. No to jest przykre, że jak jesteś w ringu i nie możesz zrobić tego, co chcesz, walczysz ze sobą, no myślę, że ciężko mi stwierdzić, no, cieszę się tylko i wyłącznie z tego, że po prostu nic złego mi się nie stało, nie?
Czy Drozd jest tak dobrym pięściarzem, jak go oceniałeś przed walką? Czymś cię zaskoczył, może rozczarował?
Myślę, że niczym mnie tak w sumie nie zaskoczył, bo okej, no bije ciosy, ale nie bije mocno. Jest bardzo silny w tych przestawianiach, w szarpaniach, ale nie ma jakiegoś super mocnego ciosu, bo w takim stanie, jakim ja byłem, to powinien mnie znokautować. Że były takie momenty, że przyjmowałem serię ciosów gdzieś tam na gardę. Na całe szczęście ja gdzieś amortyzuję te uderzenia odchyleniami, ale myślę, że gdybym miał cały okres przygotowań, to ja bym wygrał z nim pojedynek. Chciałbym po prostu rewanżu, no ale to myślę, że za wcześnie, żeby o tym mówić.
No właśnie, przyszłość po walce z Afalabim, kiedy naprawdę pokazałeś serce, niemalże sprawiłeś niespodziankę bardzo dużą. Wydawało się, że to będzie dla ciebie łaskawa, że te duże, duże, duże walki zaczną się. Tak się nie stało. Teraz toczysz walkę o Mistrzostwo Świata, przegrywasz i jak myślisz, co przyniesie przyszłość? Bo gdzieś tam mówiło się o twojej walce z Lebiediewem. Myślę, że teraz to już będzie temat nieaktualny. Gdzieś tam cały czas chce walki z tobą Michał Cieślak na gali Polsat Boxing Night.
Nie, mi się wydaje, że Cieślak to niech sobie poczeka, niech on najpierw z kimś coś stoczy, wygra. Co mi da? Dla mnie wygrana z Cieślakiem to tak jakbym teraz wyszedł i wygrał z jakimś Węgrem. Tak naprawdę, no on ani nie widnieje w żadnych rankingach, ani nie ma bilansu, więc no co mi daje walka z Cieślakiem? Z tego co wiem, to najprawdopodobniej zaboksuję 5 chyba lipca na gali tej w Polsce. Więc bardziej mnie to interesuje. Właśnie chciałbym szybko wejść do ringu. Bo mówię tak, mówię, czuję się dobrze, nie czuję się za bardzo poobijany, jestem troszkę zmęczony, ale na szczęście, tak jak powiedziałem, nie zostałem znokautowany, z głową wszystko w porządku. Czuję się nieźle, tak jak powiedziałem, mimo to, że całą noc nie spałem, bo adrenalina, emocje, które we mnie były po tej walce, no nie pozwalały mi zasnąć. Więc chwilę, tydzień może odpuszczę, mam trochę spraw związanych z uczelnią, żeby ją w końcu skończyć. No i jeśli będzie taka możliwość, to tak jak powiedziałem, 5 lipca chętnie wejdę do ringu. To ja bym wolał zaboksować rewanż z Masternakiem we wrześniu na Polsat Boxing Night niż walkę z Cieślakiem. Cieślak niech najpierw troszkę się poobija, niech wejdzie w rankingach, niech się pokaże w rankingach, żeby wygrana z nim coś mi dała.
Mhm. Czyli tak podsumowując, duże doświadczenie, wypłata, która gdzieś tam da ci stabilizację finansową, to chyba takie najważniejsze plusy tej decyzji, że jednak pojechałeś do Rosji.
No myślę tak i ja chyba dojrzałem już do takich dużych walk, nie? Bo jednak walka jedna w Stanach, teraz walka tutaj, ja byłem totalnie wyluzowany, spokojny. I myślę, że jakbym był bardzo dobrze przygotowany, we mnie nie było żadnej presji tak naprawdę i dojrzałem chyba już do tego, żeby toczyć takie pojedynki naprawdę o konkretne trofea. Tylko chciałbym być do następnej walki na maksa przygotowany i też dlatego jednak istotna bardzo dla mnie jest stabilizacja, którą chcę osiągnąć.